Hej, witajcie, z tej strony Orbetnin i dziś dzisiaj zapraszam was na pierwszy odcinek z... Nie, czwarty odcinek z Blitz Survival Games. Ale to będzie takie Blitz Survival Games, nie zwykłe Survival Games. Tutaj mamy wszystkie klasy, które możemy wybrać. Ja tutaj wybrałem Scouta. Dobra, biegniemy. Dawno nie było Survival Games, a, a to było spowodowane tym, bo dostałem ba bana za to, bo... Bo dostałem bana po prostu. Nie chcę mówić wam dlaczego. Koniec przygotowywania, niech wygra najlepszy. Tutaj biegnie jeden. Złapiemy go? Ja, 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 o, o, on ma siekierę! Dobra, spieprzamy, spieprzamy. On ma siekierę. Dostałem bana, ale teraz zostałem odbanowany. Znowu teraz kontynuujemy dalej tą serię na mapę. Biegniemy! A! Nie zabił mnie! Dlaczego ja mam siedem serduszek? A! Gin, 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 gin. Nie zabiłem go! Jest! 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 Zabiłem! Wow! O! Oż ty dupę jeża! Przepraszam. Ja nie mogę. O! Ja nie mogę. To było dobre. Ja cię wygrałem to! Czekajcie, nie, nie wygrałem tego, tylko po prostu udało mi się zabić dwóch. Double kill po prostu. Double kill. Dobra, tutaj są strzały. Idziemy dalej szukać.
Jakoś zauważyłem, że dostałem jednego dnia mało odpowiedzi wideo do mojego filmiku. Do mojego filmiku Minecraft doścignij mnie. Oczywiście dziękuję wam, że przesyłacie mi odpowiedzi wideo i komentarze. O, melony. Wow, będę miał arbuzy. <laughs> Dobra. Jest złoty miecz, tak? Takiego będziemy używać. Biegamy z gołą łapką. I szukamy dalej skrzynek. Tutaj jest jeden gracz! Gin, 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 gin. Jest, jest, jest! Dobra. Posprzątajmy w ekwipunku takim trikiem. Wow! Ha! Taka długa przerwa od S G i bardzo dobrze mi idzie nawet. Niesamowite po prostu. Dobra, mam już y, dwa żelaza, żeby zrobić miecz, tak więc idzie. Musimy znaleźć jakiś crafting table. Teraz zostało siedmiu graczy. Jeśli to wygram, jestem wielki. Głupi jesteś, tam nie ma <laughs> crafting table. Lol. A, a co tak, nie powinienem tutaj trzymać jednego miecza w ręku.
Melony są tutaj. Eee, lol. Zniknęły tutaj melony. Ale cóż, dobra, idziemy. Dalej szukać jakiegoś bliskiego workbencha. Będę miał na żelazny miecz. Uuuu! Wow! Jest! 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 Co by tutaj zastąpić? To tutaj zostawimy. To... Muszę jakoś tutaj posprzątać w ekwipunku. Albo już wiem! Schowamy tutaj całą zbroję. A zaraz, po co ja to biorę? Skoro i tak to nie będzie mi potrzebne. To szybko poukładajmy w ekwipunku, zanim zrobią nam plecy. No. Niech to tutaj zostanie. Dobra, szukamy dalej jakiegoś bliskiego workbencha i jeśli nie znajdziemy, nie będziemy mieli żelaznego miecza. Mam już dwa złote jabłka, to jest już naprawdę dla mnie bardzo dobrze. Dobra, zjedzmy sobie jabłko. Może tutaj jest jakiś workbench. Nie ma. Nie poddajemy się, będę szukać dalej. Kojoty to cioty, Natalia, liczba pi, nie ma brwi, Legolas, Bóg... Wacza, Legia... A! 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 Uciekamy! Zabiję go! Jestem skautem! Może mnie nie złapie.
Z łuku! Jest! Wow! Jest! Zabiłem go! Martwi już jesteście. Martwi jesteście. Mówię wam to. A nie, he, he! Nie! A! Oż ty! Jeśli się do mnie zbliżycie, wszyscy będziecie mieli przechlapane, ha, ha, ha. LOL. LOL. Skill. Ja cię nie mogę. LOL. O. Oż. Ty. Ja nie wytrzymam. E, szybko, wychodzimy. O ja. Teraz jestem niepokonany. Haha. O. Dobra, wyłączmy tutaj chmury. Gdzie jest tu cloud? Dobra, wyłączyliśmy i idziemy dalej. Oby nie był jakiś gościu z jaksowym mieczem, bo ja naprawdę już jestem blisko wygranej. Jestem tak daleko, że ja nie mogę po prostu. Nie mogę w to uwierzyć. Z łuku strzelać. Łuk to może być dla mnie najlepsza broń na Blitz S G. Wow. Dobra, to ja też tam rzucam. Jakieś niepotrzebne itemki. Protection jeden, teraz jestem cały w czej. Ach. Cały w kolczastym ekwipunku jestem. Nikt nie wyskoczy? Tutaj?
Nie wyskoczę. Dobra, wyrzućmy tutaj niepotrzebną butelkę. O, jest tutaj crafting table. Poszukajmy sobie jakichś potworów. Bo jest tutaj enchanting table i mogę sobie coś zenchantować. Zenchantuję sobie hełm. Przedmioty w skrzyniach zostały odnowione. Zobaczmy co? Patyki weźmy. Diaks! Diaksa miałem. Dobra. Spoczko. Chyba za chwilę się rozpocznie deathmatch. Ale nie jestem pewien. Bo wiem co, że ja zenchantuję. Łuk! Tylko muszę znaleźć jakiegoś wroga. A może połowimy sobie... Nie, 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 nie. Bo i tak nic nie znajdę. Mogłyby to przydać. Albo może i nie. Nie, dla mnie wędki jeszcze chyba się nie przydają. Tu jest sześć. Ech, nie wiem dlaczego ja cały czas zaglądam do ekwipunku. Jest tutaj trochę żelaza. Pół minuty jeszcze. Jeśli przegram, to na pewno będę lamą. Jezu, teraz nie, nie mogę tego przegrać. To jest oczywiście niemożliwe.
Wychodzi na to, że zabiłem trzech graczy. Chyba. Dobra. Walka! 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 Patrzymy! Tu jest kolejny! Masz! Masz tutaj z łuku. Wow, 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 wow! H P! H P! Nie! Nie! Czy ja wygrałem? LOL! Ja wygrałem! Jest! Dobra, wyłączę. Dobra. Dobra, kit z tym, że mi się coś zbugowało, czy coś poszło nie tak, ale i tak wygrałem! Yeah. Po prostu nie mogę w to uwierzyć. Ja na, na tego zenchantowanego. Było, były emocje straszne. Były. Po prostu nie mogę w to uwierzyć. To jest najlepsze S G, jakie grałem. Dobra, i to byłoby wszystko. Ja się z wami żegnam i trzymajcie się. Cześć.